O hej, hej, dzisiaj Blender trzy kropka dwa, wersja stabilna. E, jakiś taki dziwny efekt, e, pobawmy się może. Ok. Let's go to the Blender. To jest ten projekt. Myślę, że to potrwa z pięć minut, także nie będzie za długo. Przejdźmy w shading. <clears throat> Tak ten shade wygląda, także nie jest zbyt <laughs> skomplikowany. Dobrze, zacznijmy nowy projekt. Let's go. General. Skasujmy naszego cube'a X delete. <clears throat> Ustawmy render view. Przejdźmy może w shading. Jeszcze raz render view. Zaznaczmy nasz plan. New. Ok. Mamy podstawowy materiał. Shift A. Nie, pewnie znowu się shading popsuł. Shift. A może nie. Search white noise. Texture. Ok, kolor podpiemy. Będziemy mieli w zasadzie losowe kolory. Snap. Search. Nie, vector math. Vector math. Ok, zaznaczmy to jako vector. Ja może snap, ok. To możecie sobie w dokumentacji sprawdzić, tak? Yy, ale wyczytać. <clears throat> Ok, nic się nie dzieje. Skala, nic się nie dzieje. Dobrze, może Shift A. I Shift A, Search, Geometry. <clears throat> Ok. Weźmy naszą pozycję do wektora. Znowu nie działa? Ok, już działa. Tak, czyli mamy, możemy zrobić sobie szachownicę. Tak, z prostego planu. <clears throat> Dobrze, skasujmy, nazwijmy nasz materiał jakoś, na przykład kolory. Colors, niech będzie po angielsku. Ok, przejdźmy, skasujmy nasz obiekt. X, delete, Shift A, Mesh, U V Sphere. <clears throat> Nadajmy nasz, dobrze, może F trzy, Smooth.
Ok, zaznaczmy sobie tutaj poniżej, bo jesteśmy w shadingu. Nasz obiekt, który zrobiliśmy, colors. Colors, okay, zależy jak czy Angole, jak tam czytają Amerykanie. Dobrze, mamy taki obiekt. Ale zróbmy inaczej. X. Tyle co ja się pobawiłem. X. Shift A. Search. Mapping. Żeby to zmapować. Niech to będzie wektor. Na razie. Może pomniejszmy. O, połączmy. Shift A. Search. Texture Image, jak pamiętam. Wybierzmy sobie, o, niżej trzeba zeskrolować. Ciekawe, ciekawe czemu, o, działa. Texture Coordinates. Koordynację tekstury, dobrze. General. No kurczę, nic się nie dzieje znowu. Mm, mm, mm. A object? Nie pamiętam. Mi się wydaje, że miałem zawsze General, jak się bawiłem. Dobrze, Windows damy, trochę jest e, zabawy. Okej. I w momencie, kiedy ruszamy R naszym obiektem, to dzieją się takie rzeczy. Okej. Może multi mm, pomnożyć by się przydało. No chociaż tak jest ok. No, moglibyśmy ten mapping przemnożyć. Teraz już tylko ma. Matematyka. Wiem, aktor web. Multiply. Mnożenie. Jakieś takie dziwne rzeczy. Dobrze, zostawmy jak było. Nie przedłużać. Dobrze, mamy sobie taki obiekt. Przejdźmy do layout. Layout. Nie będziemy nic specjalnie ustawiać. Może kamerę Alt Ctrl zero. G jak grab, naszą kuleczkę. Może S, może na początku nie. Ok, przejdźmy na pierwszą klatkę. I jak insert. Mm, rotation wystarczy na razie. Przejdźmy na ostatnią klatkę. R jak rotation i wpisujemy X w skali X trzysta sześćdziesiąt. Ok. Teraz I dodajemy klatkę kluczową jak rotation.
Chyba mam Cycles uruchomiony. Tak mi się wydaje. No, no dobra, no Eevee. W podglądzie będzie dużo szybciej. No może nawet ładniej. S na naszej kuleczce skala. Tak, żeby pokryła naszą kamerę. No i mamy taki efekt y, dziwaczny. Oczywiście parametrami się możemy bawić. Ja już tego nie będę robił. Może cztery D przejdźmy, będziemy mieli jeden parametr więcej. No to bardziej działa jak mm, offset, że tak powiem. Nie produkuje więcej wierzchołków, także może snap. No może jeszcze inna rotacja, może dodamy jeszcze jedną rotację. Dobrze, layout. Przejdźmy na pierwszą klatkę. Insert. Nie. Nie, tutaj nie, na ostatnią klatkę. Rotation jeszcze może na Z przestawimy na trzysta sześćdziesiąt, tak, żebyśmy mieli to ładnie zapętlone. I rotation. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Może modyfikatory? Modyfikatory tutaj. Może subdivide sprawdźmy. No chyba zaraz się wysypie blender. Ok, na podglądzie dwa. Ok, simple. Ok, mam jakiś taki... Nie no, może ten nie. No i dobrze. To tyle. Taki dziwny efekt materiałowy. Bye bye. Kurczę, gdzie to się zamyka?